Siema, cześć ludzie, witajcie w moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić super animację, wstawkę do filmów w Adobe After Effects. Przykładem dzisiejszego odcinka będzie na przykład, jak zrobić fajną animację lajka. Więc na samym wstępie zostaw koniecznie łapkę w górę, zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz. Tu mówi do Was Oleq z przeszłości. Po nagraniu już filmu, nie wiem dlaczego, ale mi się przejścia odpaliły. Jest to po nagraniu filmu i na samym wstępie chciałam jeszcze powiedzieć, że będziecie mogli zakupić ode mnie animację i to wszystko. Niedługo zaktualizuję cennik. I ważna informacja, z przyczyn szkolnych film będą tylko w poniedziałki i piątki. Może od czasu do czasu będzie jeden na przykład dodatkowo, ale to nie zawsze i nie obiecuję. Filmy będą głównie w poniedziałki i piątki, też mówiłem. I co, zapraszam Was do oglądania. A mi się tutaj Photoshop odpalił i takie coś przygotowałem. To jest podstawa. Takie coś ogarnąłem. Taki napis, tutaj nałożę na niego efekty. Cień wewnętrzny, blask wewnętrzny i satynę. I blask zewnętrzny, ale to tam takie coś daje. I like to wystarczy, że sobie po prostu wejdziecie w neta. Ja wam tutaj pokazuję. Piszecie sobie like. Wchodzicie sobie w grafikę i sobie wybieracie na przykład takie. Takie na przykład, nie wiem. Co to może być takie na przykład. Ja chyba z tego korzystam. Więc ja to sobie z powrotem przerzucam monitor. Odpalamy After Effectsa. Photoshop już mogę zgasić, bo już nie będzie mi potrzebny. I teraz tak. Czekam, aż nam się uruchomi. Tworzymy nową kompozycję. Czas jaki dowolny chcecie. Ja proponuję 10 sekund, bo to jest wystarczająco. Przerzucamy sobie tego lajka tutaj. I teraz tak, klikamy tutaj na to, żeby to było edytowane warstwy i composition musi być. I teraz mamy takie coś. I teraz widzimy, że to trochę na miejsce zajmuje, więc wchodzimy sobie tutaj w comp 1. Wchodzimy, klikamy raz w tego like, jak jest podświetlone na taki biały, to klikamy literkę S i sobie zmniejszymy skalę. Tutaj tym suwakiem można powiększyć i zmniejszyć. Ja zrobię coś takiego. Klikam literkę Y na sam środeczek. Ok. Jest środek, jest środek. I przesuwamy gdzieś na bok, na przykład tutaj.
Tak na przykład będzie, animacja będzie. Teraz na przykład dajemy na sam początek, dajemy skalę. To sobie przesuńmy na przykład o kilka kratek do przodu i dajemy na 0. I takie coś jest. No nie wygląda to jakoś wybitnie super, więc teraz zaznaczymy obydwie warstwy. Klikamy na klawiaturze F9. Klikamy tutaj w taki kalendarz z taką kreską. To jest Graph Editor. Rozszerzymy to sobie dobrze by było. Klikamy tutaj i jak to klikniemy, mamy takie dwie żółte kreski. Ja proponuję zrobić takie coś. Tutaj ogólnie wyznaczamy, jak ta nasza animacja ma wyglądać. Czyli na przykład coś takiego. Ja zrobiłem ostatnio taką animację. Czekajcie. O, ja zrobiłem taką animację. I to moim zdaniem też jest fajny efekt. Czekajcie. Takie coś. Czyli to tak idzie powoli i nagle tak. Takie coś. Więc teraz możemy już z tego wyjść. Klikamy na to, literkę S, nam się to chowa. Tak wygląda nasza animacja. I teraz wchodzimy sobie w Effects i Presets. Na przykład możemy sobie wpisać wiggle. Ja wezmę sobie na rotację. Tutaj sobie damy na przykład na 0,2. No to będzie się tak lekko obracać. Ok. I teraz jak już mamy na przykład, teraz mamy już takie coś. Można na przykład sobie to zwiększyć na przykład na pół, jedną drugą, takie coś będzie. Można na przykład sobie dać na przykład 5, ale to nie polecam. Na przykład, znaczy to fajnie, w sumie fajnie wygląda. Nie polecam na przykład dawać na 30. Bo to będzie... Poczekajcie, nie na 30, na 300 to było chyba. A nie, poczekajcie. Tutaj dajmy sobie na... Niech będzie to 0,5, bo dajmy sobie na przykład na 3. Tutaj nie polecam... Tu było chyba w rotacji. Na 30. Nie wiem, ja tutaj wolę się nie bawić. Tak jak było, zostawię. I teraz tak, mamy jeszcze na przykład, jeśli komuś się to nie podoba, to może po prostu sobie z tego nie korzystać. Mamy na razie takie coś.
Ok, i teraz żeby to tak fajnie wyglądało, wchodzimy sobie, mamy tutaj takie motion blur, naciskamy to i teraz spacja. Co to daje? To daje takie rozmycie. Zobaczcie. Tutaj sobie dajemy. Z altem przybliżamy tak, jak chcemy. Na przykład chcemy tutaj w ten róg z altem. Chcemy na przykład bez alta, to nam przybliżę tak po prostu. Wezmę sobie fit, jeszcze raz. Tutaj sobie damy. O. Takie coś. Tu będzie może dobrze gdzieś do pokazania. O, zobaczcie. Takie coś z tym efektem i bez efektu. Z efektem, bez efektu. To bardzo fajnie wygląda. Sobie dam fit, żeby to było równo. I teraz tak, jak zrobić, żeby to tak fajnie wyglądało? Klikamy sobie dwa razy w to. Ja polecam to zduplikować. Nazwać to sobie rename i nazwać to sobie podstawa, podłoga D. I tutaj sobie nazywamy podstawa. Mamy teraz dwie podstawy. Prawym przyciskiem myszy New Solid, nazywamy to sobie na przykład Saber. Dajemy to sobie pod spód, pod podstawę D. Podstawę zwykłą dajemy sobie do góry. Podajemy sobie podstawę D. Klikamy sobie najpierw na podstawę D, prawym przyciskiem myszy, Pre-compose. Nazywamy, można sobie usunąć to comp 1. Ok, teraz jak już mamy, bardzo ważne to jest, żeby stworzyć tą nową kompozycję. Klikamy tutaj w Layer, Auto Trace, nic nie zmieniamy, klikamy OK. Wchodzimy w efekt i preset na Saber. Przenosimy na nasze pole, gdzie jest Saber. To jest bardzo ważne. Tutaj wchodzimy w tą pierwszą zakładkę, klikamy Layer Mask, klikamy Render Settings. A nie, poczekajcie, źle zrobiłem. Pomylimy się inne metody. Wybieramy sobie Saber i nakładamy na tą zautotrace'owaną podstawę. Tu sobie wybieramy, a jak mam dwa, to może ten wywalić. Customize Core, Layer Mask, Render Settings i Transparent. I takie coś mamy, taką animację. Ale teraz jak to wygląda, żeby to brzydko wyglądało? To sobie dajemy preset i na przykład sobie weźmy elektryk. Nie widać. Prawda? Nie widać. Więc na przykład dajmy sobie, tutaj jest, na przykład dajemy sobie Inferno.
Takie coś jest. Dajmy sobie neony, ale to neon jest klasyczny. Dajmy sobie pochodnie. Dajmy sobie teraz na przykład niebieski kolor. I dajmy też na przykład sobie na stówę ustawmy. I zobaczcie, jaki efekt. U mnie to jest, nie wiem dlaczego ja mam jakieś slow motion. Ale to normalnie będzie ta animacja normalnie wyglądać. I teraz tak. Widać, że nam to się usunęło, więc niestety przechodzimy z like'a na composition i mamy już ustawione z naszym saberkiem. Na przykład jak jest już tak, nie no, z 2 sekundy, to zróbmy sobie tak, że wchodzimy w rozwijamy tą strzałeczkę Effects, Wiggle Rotation i teraz tak. Teraz możemy zrobić takie coś, że w sumie ten wiggle to można usunąć, ale dajmy sobie tutaj zegareczek, dajmy sobie tutaj na jakieś, nie wiem, 10 klatek do przodu i dajmy na 0. Poczekajcie, bo to... I dajmy na 0. Takie coś nam zrobiło. Ok. Możemy na przykład zrobić, że teraz jak jest tak, to teraz na przykład sobie weźmy R, czyli rotację i sobie, poczekajcie, nie tym. I tym sobie zmieńmy. O, żeby było coś takiego. I teraz tak. Mamy teraz takie coś. Ok. Dajemy sobie na przykład na skalę. Klikamy ten kwadracik. Przesuwamy tam, nie wiem, na przykład dajemy z 10 albo 15 kratek do przodu. Dajmy na 35. Oddalmy sobie z altem. I teraz sobie przejdźmy w troszkę dalej i klikamy na to, literkę P. Zaznaczamy sobie zegarek position i przesuwamy na dół. I możemy sobie dać trochę do przodu i kończymy naszą animację. Ja to sobie tylko przybliżę, żeby to idealnie skończyć. Ok. Teraz jak wygląda nasza animacja? Dajemy fit. I pokazuję wam teraz, jak wygląda animacja. Poczekajcie. Coś tu popsułem. Czekajcie, coś tu popsułem. Jest zostaw like. Tak. Teraz tak. Musimy usunąć to position.
I teraz tak, dajemy position. Dajemy trochę do przodu. Kolejny ten kwadracik i dajemy jeszcze raz tak. I schodzimy na dół. Teraz będzie? Będzie. Zostaw like. Takie coś jest. Myślę, że wam się animacja spodoba. Jeśli ktoś nie ma After Effectsa, to będzie miał w opisie do pobrania. Dobra. Dajmy na fit i patrzymy, jak to teraz wygląda. Tak wygląda nasza animacja. Sobie trochę zmniejszę. O, żeby to było tak. Możecie oczywiście wyrzucić. Wezmę Effects. I to sobie wywalamy. Tu wiggle. I wtedy rotację dajemy na 0. I jak to będzie wyglądać? Takie coś. Moim zdaniem z tym wiggle to jest ciekawsze to. Zobaczcie, obraca się tak fajnie. I cofa i chowa. Teraz jak to wyrenderować? Klikamy Ctrl M i pojawia nam się taka zakładka. Render Settings, wchodzimy w to. Nic nie zmieniamy i wchodzimy tylko tutaj. Use Comps Frame Rate, czyli klatki na sekundę. Klikamy to OK. Wchodzimy tutaj w Output Module, to jest Lossless. Klikamy w to. Format QuickTime, bo to bardzo mało pamięci zżera w porównaniu do AVI. Channels, pamiętajcie, że to jest ważne. RGB plus alfa. I OK, więcej nie zmieniamy. I teraz wybieramy miejsce, gdzie to sobie mamy wybrać. Ja to sobie na pulpit dam. Nazwę to sobie like podłoga dla widzów. Tam tak, o. Zapisz i render. Czekam, aż nam to się wyrenderuje. Nie powinno to za długo trwać. To tam, nie wiem, kilkanaście do minuty. A w tym czasie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Jeśli tego jeszcze nie robisz, zostaw subskrypcję, napisz komentarz. Napisz, czy Ci się spodobał poradnik, czy fajną animację wymyśliłem, bo to nie widziałem nigdy czegoś takiego na YouTubie. Nie widziałem takiej wstawki. Myślę, że to jest ciekawe i fajne, ale to nie wiem, zależy od Was, czy Wam się to podoba. Mam jeszcze bardzo innych fajnych pomysłów na filmy. Ja Wam jeszcze pokażę, jak to zrobić, żeby to działało. Jak to po prostu używać tej wstawki. Czekam, aż nam się wyrenderuje i będzie taki specyficzny dźwięk, jak wyrenderuje się. Już się obraca, zmniejsza, chowa.
Czekamy. Już się kończy renderować. O. Nie wiem, czy było słychać, albo taki dźwięk. Jak to można już po prostu wyłączyć. Ja nie sejwuję zwykle, ale wam polecam to sejwować. Tu mamy naszą animację. Like dla widzów. Nie wchodźcie w to, bo nie wczyta wam, bo to jest rozszerzenie nie MP4, tylko to jest .mov. Więc wchodzimy w Premiere Pro na przykład, bądź inny program do montażu. W moim przypadku jest to Premiere Pro. Czekam, aż on nam się załaduje. On bardzo krótko się wczytuje. Więc musimy tylko jeszcze, dobra, wybieramy nowy projekt. OK. I teraz tak. Czekam, aż nam się on uruchomi. W międzyczasie wybieram sobie klip jakiś. Wezmę sobie na przykład z Fall Guysa. Na przykład dam takie coś. Dam na przykład sobie wycięcie tu i tu na przykład. Takie coś. Przesuwam na sam początek. I mam na przykład takie coś. I na przykład co zrobię, że na przykład tu będzie wstawka. To ja sobie, poczekajcie. Ja sobie tylko przerzucę na drugi monitor tego lajka, żeby było mi łatwiej przerzucić. Dobra, mam. I teraz tak, tu mamy naszego lajka, więc go musimy przesunąć tutaj na przykład. Teraz jak on będzie działać? Zobaczcie, mamy film. Mamy film.
Banan.
I teraz powinien się pojawić like.
Nic więcej chyba nie ma. To jest pomarańcza, a tu banan.
Zostaw like.
Dobra.
Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj, zobaczcie. To nie zajmuje za długo. Możecie na przykład sobie dać jakieś przejście. Na przykład takie coś możecie zrobić.
Więcej chyba nie ma. To jest pomarańcza, a tu
Czekajcie, nie pykło. Możecie na przykład sobie zrobić takie coś, na przykład.
więcej chyba nie ma. To jest pomarańcza, a tu banan. Dobra.
Ale to nie wiem, czy wam się to będzie podobać. On mi komp laguje. Więc jeśli odcinek Cię spodoba, nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę, subskrypcję. Jeśli tego jeszcze nie robisz, napisz, ci pomogłem, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Perfect.